Był sobie człowiek. Podboje islamu.
Cesarstwo rzymskie wchłonęło tereny od Morza Śródziemnego po Morze Północne. Aż napęczniałe bogactwem i syte chwałą zapadło w drzemkę. Zostawiło po sobie sieć dróg i wspaniałe budowle, akwedukty, świątynie, łuki triumfalne. Ale cesarze zmieniali się jak w kalejdoskopie. Konstantyn docenił chrześcijaństwo, upatrując w tej religii podporę imperium. Chrześcijanie nie byli już prześladowani w Rzymie. Przeniósł stolicę państwa do Bizancjum, zwanego odtąd Konstantynopolem. Potężne mury miały się wkrótce przydać, gdy hordy Hunów zaleją Europę, ale po co walczyć, gdy można dać łapówkę?
Cesarz Teodozjusz śle te dary. Proszę.
Czegoś mi tu brakuje. Nie robię takich interesów.
O?
Wolisz, żebym się wybrał na przejażdżkę do Bizancjum, co?
<laughs> Nie pali się. A może najpierw zwiedzisz zachód? Słyszałem, że Rzym to bardzo bogate miasto.
Później na tronie w Konstantynopolu zasiadł Justynian. Wybuchła wojna z Persją i mury miasta zostały wzmocnione. Justynian chciał przywrócić potęgę cesarstwa.
Nika, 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 Nika.
Wasza wysokość, lud się zbuntował. Teraz szturmuje bramy pałacu. Nasi żołnierze nie chcą walczyć i nie wiemy, co robić.
Ale cesarz był pantoflarzem.
Raczej nie jest rolą kobiety wzniecać odwagę u tchórzy. Cesarz może uciekać, lecz moim zdaniem purpura to wspaniały całun.
Cesarzowo, mam małą sugestię. <laughs> Jest tutaj wódz Belizariusz.
Niech zatem Belizariusz stłumi bunt.
Twe życzenie jest rozkazem, pani.
Ej, jeszcze ja!
Do ataku! Naprzód, jazda!
Wyrżnąć ich!
Justynian miał ambitne plany. By je osiągnąć, zawarł pokój z Persami. Co roku miał im płacić 2000 sztuk złota, więc podniósł podatki.
A gdzie drugi worek dla cesarza?
Tutaj.
Dawać go tu prędko!
Tum, turum, tum, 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 pum, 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 pum.
Świetnie. Doskonale.
Aż 500 cesarskich okrętów miało wypłynąć z Bosforu do Kartaginy w Afryce. A flotą dowodził Belizariusz. Odbudowano kościół Hagia Sofia. Przybliżmy zatem ten historyczny moment.
Na razie stoi. <laughs>
Proszę, otom cię przewyższył, Salomonie.
Justynian budował, budował i budował. Jego konstrukcje mogły odpierać ataki przez prawie 1000 lat. Uczeni także tworzyli monumentalne dzieła, które często nie podobały się cesarzowej.
O, rety!
Największym dziełem Justyniana był jego kodeks, zbiór całego prawa rzymskiego. Gdy Justynian zmarł w 565 roku, na gmachu jego imperium zaczęły pojawiać się pierwsze rysy. A 5 lat później narodził się prorok Mahomet. W połowie III wieku przed naszą erą plemiona partyjskie opanowały tereny następców Aleksandra Wielkiego. Rzymscy legioniści przekonali się wkrótce o sile partyjskich strzał. W 532, gdy Justynian odbudowywał potęgę cesarstwa, Persją władał Chosroes, pierwszy z dynastii Sasanidów. Chosroes zawarł intratny rozejm z Bizancjum, by pokonać Hunów i przywrócić Persji wschodnie granice z czasów Dariusza I. Rozprawił się też ze zwolennikami Mazdaka, którzy głosili, że dobra materialne i kobiety są wspólne.
Ale właściciele często nie chcieli swojej własności.
Skarbie?
Były z tym pewne kłopoty. Wróćmy teraz do poważniejszych spraw, do wojny z Bizancjum. W 591 dzięki bizantyjskim najemnikom Chosroes II odzyskał tron. Mahomet miał 21 lat, ale kogo to obchodziło?
To ten dryblas nie chce płacić podatków.
Nie zapłacę!
Dobra, bierzcie wszystko.
Chosroes był skromny i tak pisał o sobie. Nieśmiertelny wśród bogów, wszechpotężny wśród ludzi, daje słońcu blask, a nocy mrok. Chociaż był bajecznie bogaty, wyzyskiwał swój lud i w 610 roku rozpoczął wielką wojnę z Bizancjum.
Chosroes, wybraniec bogów i władca ziemi, do swojego sługi Herakliusza, cesarza Bizancjum. Skoro tak ufasz Bogu, to czemu nie oszczędził on twych żołnierzy w Cezarei, Jerozolimie czy Aleksandrii? No właśnie. Jeśli tylko zechcę, to zrównam z ziemią cały Konstantynopol.
Jeśli tylko zechcę, to zrównam z ziemią cały Konstantynopol.
Tak! Wyrzuć Persów!
Drodzy obywatele, podjąłem ważną decyzję!
Cesarzu! Chcemy wojny! Niech żyje cesarz!
Ogłaszam świętą wojnę z Persją!
W 622 roku armia Bizancjum rozpoczęła ofensywę. W tym samym roku miała miejsce również hidżra, ale kto by się tym przejął? Chosroes został pokonany.
Nasyć oczy złotem, które tak kochałeś!
Zginął z rąk własnych żołnierzy. W 630 Herakliusz zaniósł do Jerozolimy święty krzyż zrabowany przez Persów. Wojna wyczerpała siły Bizancjum, ale niektórzy wciąż toczyli spory, czy anioły miały skrzydła jak ptaki. Wyniszczoną wojną Persję nawiedziła zaraza. Tymczasem pod bokiem obu mocarstw niespodziewanie wyrosła trzecia siła. Wkrótce ludzie musieli zaakceptować nowe zasady, przyjąć islam i płacić trybut, by ocalić skórę. Bo inaczej...
W czasie swych podróży Mahomet często miewał różne wizje. Oddalał się od karawany i medytował. Spotykał także chrześcijan, którzy wyjaśniali mu Pismo Święte.
Powodzenia!
I Żydów, którzy wierzyli w jednego Boga.
Kimże jest ta, która tak jaśnieje niczym zorza poranna, piękna jak księżyc, promienna jak słońce i groźna niczym hufce waleczne?
Ej! Zobaczmy, co tam mają. Wszystko?
Prawie.
<laughs> Jazda!
Ratunku! Wyciągnijcie mnie stąd! Duszę się! Na pomoc!
No, barany, ruszać się! Huzia, huzia! Dalej jazda! Ruszać się! No prędzej, żwawo!
Chwila, kolego. Czemu pomieszałeś stada? Oszalałeś czy co? Te owce są moje.
Wolnego, koleś, owieczki są moje.
To nieprawda, sam wiesz. Moje mają kokardki, a twoje nie.
Ej, co ty knujesz? Chcesz ukraść moje stado, czy co?
Błagam litości! Zwolnij litości, zatrzymaj się! Stój, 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 stój! O!
Szef!
A cóż się tam dzieje? Za mną!
To ci złodzieje owiec.
Czyżby? Chodźcie no tu! Damy wam wycisk!
Wstrzymajcie się!
Interwencja Mahometa oraz jego towarzyszy powstrzymała bandytów.
Chcieli nas okraść, mieszając swoje owce z naszymi, a przecież łatwo je odróżnić, bo nasze mają kokardy.
Wierzę ci. No a wy odejdźcie stąd.
Arabowie, zanim Mahomet nawrócił ich na swoją wiarę, czcili wielu bożków. Na przykład drzewa, gwiazdy czy kamienie. W Mekce czczono ponad 350 bożków.
Kimże jest ta, która jaśnieje jak zorza poranna, <laughs> promienna jak słońce i groźna jak hufce waleczne?
Płać za ochronę.
Nawiedziłem ją nocą, gdy gromada Plejad jaśnieje na niebie, niczym perły.
Tylko u mnie, tylko u mnie ludziska! Najwspanialsze tłuściutkie owieczki! Lepszych nie znajdziecie w całej Arabii!
I objawiła się jak słońce, mieniąc się wszystkimi kolorami tęczy.
Gdy rozchyliłem zasłonę jej namiotu, wkroczyłem do ogrodu rozkoszy pachnącej.
Tłuściutkie owieczki!
Tylko u mnie kupujcie!
Bierz.
Jej piękna postać, wysmukła jak palma, kołysze się na wietrze, jej włosy czarne jak noc i delikatne. Kto wejdzie do jej namiotu, zazna rajskiego szczęścia.
Niezwykła gracja jej chorzych nóg czyni z niej cud nad cudami.
Bardzo ładne.
Wtem usłyszała go, jak nawołuje ją z głębi pustyni.
Gdym wkroczył do namiotu olśniony jej urodą, stanąłem jak wryty, a ona znikła.
Przybiegła spragniona pieszczot, długo oczekiwanych, zbliżając się do niego z czcią jak do świątyni.
Ale wkrótce znowu ujrzałem ją jeszcze piękniejszą. A niech go diabli, już nie wyrobię.
Co?
Wielbłądzica wygrała!
Może kupimy zboże.
Patrz, to ten konus.
No to płać!
Zgoda!
I dorzuć ze dwie na haracz.
Plus jeszcze dwie.
Nic z tego, dawaj forsę.
On się stawia, szefie.
Co? Co to znaczy? Płać albo porachuję ci wszystkie gnaty.
Chwila, to rozbój w biały dzień.
Uwaga! Ten z tyłu ma nóż!
Ojej! Prędko! Ten gruby sprał szefa!
Bierzcie tych dwóch!
Kochaj bliźniego jak siebie.
<laughs> Najpierw, chłopcy, załatwcie tego mądrale!
Szczęśliwy nabywca wielbłądzicy otrzyma jeszcze...
Mistrzu! Ci dranie napadli na Mahometa.
Co?
Trzeba mu pomóc, za mną!
Bracia moi, jestem prorokiem Boga, działam w zbożnym celu. Uwierzcie w Boga i we mnie, a na wieki zamieszkacie w raju. Wyrzeknijcie się bożków i powtarzajcie za mną: nie ma Boga prócz Allaha.
Nie ma Boga prócz Allaha.
A Mahomet jest jego prorokiem.
A Mahomet jest jego prorokiem.
Ten Mahomet podburza biedaków w Mekce, niszczy naszych bogów, głosi nową religię, no i uważa się za proroka.
Tak, psuje nam interesy, a przecież mamy prawo skubnąć trochę kasy.
Wredny szczur! Okamienować go! Powiesić na murach!
Mam świetny plan.
Załatwimy go w nocy, zbierzemy wszystkich ludzi i urządzimy taką zasadzkę, że się nie kapnie.
Konus i Wredniak coś knują, słyszałem, jak gadali, naprawdę.
Musisz natychmiast uciekać z miasta. Prędko, liczy się każda chwila.
Tak, uciekaj. Oni na pewno już tu idą, są bardzo groźni.
Ucieczka Mahometa z Mekki w 622 roku, po arabsku hidżra, była początkiem ery muzułmańskiej. W Medynie Mahomet znalazł bezpieczne schronienie.
Objawia się niczym słońce w blasku.
Prostym ludziom Mahomet głosił wiarę o prostych zasadach.
Świat jest jak owoc, a Bóg uczy, jak się nim delektować. Bóg rzekł, pamiętajcie o mnie, a ja nie zapomnę o was. Dla wszystkich bez wyjątku czeka miejsce w piekle albo w raju. Nie, przyjaciele, macie się modlić w kierunku Mekki.
Stój! Co to znaczy? Musisz się umyć.
Cóż, skoro nalegasz.
3 razy, brudasie.
Wrogowie Mahometa w Mekce nie dawali za wygraną.
Naprzód, jazda!
Pośpiesznie zebrani żołnierze ruszyli do Medyny, by się z nim rozprawić.
Nie docenili zwolenników Mahometa.
No dalej, do ataku! Wyrżnąć ich!
Przez długi czas nikt nie mógł zwyciężyć.
Ej, zaczekajcie, jeszcze ja!
No. Dobra.
No ta.
Na muzułmanina islam nakładał 5 obowiązków. Wyznanie wiary, modlitwa, jałmużna, post i pielgrzymka. Później dodano jeszcze szósty, świętą wojnę. Allah jest wielki, żołnierze Boga, raj należy do was. Gdy Mahomet umarł w 632 roku, jego wyznawców było już 100 tysięcy. Potem będą ich miliony, islam wstrząśnie światem. Jego potęga rosła, a wyczerpane wojnami Bizancjum nie mogło się jej przeciwstawić. Imperium perskie też nie dało rady.
Precz!
Hej!
Duże podatki i prześladowania religijne sprawiły, że lud witał najeźdźców jak zbawców. W 649 zdobycie Cypru, potem Armenii i Rodos, w 674 oblężenie Konstantynopola. Ale były także pewne komplikacje. W 677 nagły odwrót. Po zdobyciu Kartaginy Arabowie podbijają Afrykę Północną i przez Hiszpanię docierają do Francji. Cała Hiszpania jest już podbita, Galia również. W 732 bitwa pod Poitiers.
100 lat po śmierci Mahometa, pomimo klęski pod Poitiers, wielkie imperium islamskie zajmowało tereny od Indii aż po Atlantyk. Podobno każdy genialny człowiek, choć zaczyna od zera, i tak zrealizuje swe marzenia o potędze. Jeśli to prawda, to Mahomet był geniuszem.
Wersja polska, Masterfilm na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o.o. Reżyseria Paweł Leśniak, dialogi Dorota Filipek-Załęska, dźwięk Jerzy Rogowiec, montaż Krzysztof Podolski, kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Adam Ferency, Stanisław Brudny, Waldemar Barwiński, Wojciech Paszkowski, Joanna Budniok-Felix i inni.